Jakiś czas temu zostałem zaproszony do ambasady Izraela w Warszawie na spotkanie z byłym szefem Szin Bet. Spóźniłem się pięć minut. Nie tylko, że nie zostałem wpuszczony na spotkanie, to jeszcze przedstawiciel ochrony, anglojęzycznej ochrony, hebrajsko- i anglojęzycznej ochrony, zażądał ode mnie, abym przeszedł na drugą stronę ulicy, aż pod tą biało-czerwoną flagę. Tam pokazano mi, czyli urząd, który mieści się daleko naprzeciw ambasady Izraela. Potraktowano mnie dosyć obcesowo, by nie powiedzieć chamsko. Poczekałem tam, gdzie wskazał ten ochroniarz, i z ambasady wyszedł urzędnik ambasady izraelskiej. Porozmawiałem z nim chwilę, ponieważ go znam. Z rozmowy wynikało, że nie tylko nie przeprosił mnie za to, co mnie spotkało, ale jeszcze stwierdził, że skoro zrobiłem dokument o Hezbollahu, skoro byłem w Libanie, to teraz jak wyląduję na lotnisku Ben Gurion koło Tel Awiwu, to zostanę poddany szczegółowemu przesłuchaniu. Mam w nosie te przesłuchania. Tym bardziej, że znając fachowość izraelskich służb, mógłbym napytać biedy ludziom, których poznałem w Libanie. To pokazuje, jak traktuje nas państwo Izrael, z którym mamy umowę o ruchu bezwizowym. To znaczy, Izraelczycy mogą bez problemu wjeżdżać do Polski, a Polacy na Ben Gurionie poddawani są przesłuchaniu i przeszukaniu często. Tak wyglądają, wygląda symetria w naszych stosunkach. Oczywiście nie mówię tego wszystkiego bez powodu. Powodem tego, co mówię, jest wystąpienie pani Anny Azari, ambasa- pani ambasador Izraela w Polsce. Wystąpienie obcesowe i chamskie, niestosowne w miejscu, jakim jest obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau. Mnożą się przeróżne wypowiedzi po tej, po tym wystąpieniu. Obserwowałem później panią Annę Azari, siedziała w bardzo wyzywającej pozie, bardzo chamskiej. Na sali była również pani wiceminister Gawin, która nawet biła brawo po jej wystąpieniu. Pani wiceminister, czy nie czas odejść z rządu? Nie tylko nie zareagowała pani na wystąpienie pani Azari, ale zachowywała się pani jak przestraszony kurczak. W ogóle nasi rządzący zachowują się jak przestraszone kurczaki. Bo tu nie chodzi o to, żeby mnożyć emocje. Tu chodzi o godne zachowanie. Zostaliśmy jako Polacy obrażeni przez panią Azari i w ślad za tym nie poszły żadne normalne, rutynowe działania polskiego rządu i dyplomacji. Jakie to powinny być działania? Otóż pani Azari powinna zostać uznana za persona non grata w Polsce i wydalona w trybie dwudziestoczterogodzinnym. Skoro nie umie się zachować w Polsce, to niech wraca do swojego męża rabina do Izraela. To nie jest wypowiedź antysemicka, to jest wypowiedź człowieka godnego, uznającego, że Polacy są narodem wolnym i godnym i taką powinni mieć reprezentację. Taki powinni mieć rząd. Nic takiego się nie stało. Na dodatek spotkał się z panią Azari marszałek Senatu. Czy nie za wysokie progi, jak dla Litwaczki z Izraela? Już wyjaśnię, co znaczy Litwaczka. Otóż to taka obiegowa nazwa, Litwacy to taka obiegowa nazwa tych Żydów, którzy przyjeżdżali z terenów Rosji do Królestwa Polskiego i nie mówili ani w jidysz, ani po hebrajsku, tylko w języku rosyjskim. Nie potrafili się także zachować. Słynęli z braku manier. Mówiąc krótko, z chamstwa. Dziś to plemię w Izraelu i w diasporze żydowskiej zwraca na siebie uwagę właśnie chamstwem niebywałym i skłonnością do chucpy. Chucpa to znowuż słowo zapożyczone z kilku języków. Ja je zapożyczam w tłumaczeniu z hebrajskiego. Chucpa to wyjątkowo bezczelne oszustwo, nie liczące się absolutnie ani z wrażliwością, ani z subtelnością, ani z niczym poza interesem. Chucpa. Pani Azari odstawiła chucpę. Wspólnie z panem premierem Bibi Netanyahu, który nie znając niczego o historii Polski, wypowiedział się w sposób równie durny i obraźliwy dla Polski. Pan Bibi Netanyahu, Benjamin Netanyahu, znany jest między innymi z tego, że przyjął łapówkę w wysokości miliona dolarów od niejakiego Arnaud Mimran, człowieka zamieszanego w przekręt stulecia, handel uprawnieniami do C O dwa, zawodowego pokerzysty, karciarza, który w ten sposób kupował sobie łaski pana Benjamina Netanyahu. To są materiały oficjalne z procesu z Paryża, więc nikogo tutaj nie pomawiam. A tym bardziej pana Netanyahu. Kim są Litwacy dziś? Jak się zachowują?
Dlaczego Litwaczką jest pani Azari? Pani Azari bodaj w siedemdziesiątym drugim roku wyemigrowała właśnie z terytorium Litwy do Izraela i tam wyszła za mąż za rabina. A Litwacy to wyjątkowo bezczelne w zachowaniu jednostki. Litwakiem jest Władimir Żyrynowski i sami Państwo wiecie, jak on się zachowuje. Litwakiem jest Avigdor Lieberman, etatowy minister spraw zagranicznych albo wicepremier rządu Izraela, który notorycznie wszczyna burdy w Knesecie i wszczyna waśnie narodowe w Izraelu, właśnie z Palestyńczykami. Znany z tego, że kiedyś wypowiedział się, że dobry Palestyńczyk to martwy Palestyńczyk. To są Litwacy. Zwani też przez ortodoksyjnych Żydów w Polsce szajgecami. Litwacy i szajgece psują stosunki polsko-izraelskie. Stosunki dla Izraela bardzo zyskowne, bo to polski rząd opłaca instytucje społeczno-kulturalne żydowskie w Polsce. Ostatnio Ministerstwo Kultury przeznaczyło sto milionów złotych na cmentarz żydowski w Warszawie. Po drugiej stronie, czyli w Izraelu, nie ma żadnej symetrii. Tam o polskości nawet się nie mówi. To izraelskie firmy, mimo tego, że nie są z Unii Europejskiej, robią w Polsce znakomite interesy. Często mają tutaj warunki lepsze niż firmy z Unii Europejskiej. Dlaczego? Bo tak jesteśmy dla nich przyjaźni. Czy można mówić o symetrii w Izraelu? Nie. Tam polskie firmy nie robią żadnych interesów. A więc kto jest komu potrzebny? Polska Izraelowi czy Izrael Polsce? Kto czerpie większe korzyści dziś ze stosunków dwustronnych pomiędzy Polską i Izraelem? Polska jest dziś najbardziej przyjaznym Izraelowi krajem w Unii Europejskiej. Inne kraje Unii Europejskiej, w których rządzą lewicowe rządy, krytykują syjonistów izraelskich, a więc tych, którzy tworzą trzon państwa Izrael, za prześladowanie Palestyńczyków. Polacy, zwłaszcza prezydent Lech Kaczyński, a teraz prezes Jarosław Kaczyński, preferowali bardzo otwarty na Izrael sposób postępowania. I w zamian za to spotyka nas chucpa Litwaczki Azari i jakieś żądania, które nie mają absolutnie pokrycia ani w rozsądku, ani w rzeczywistości. Czy mamy zmienić stosunek do państwa Izrael po takim ekscesie? A może komuś na tym zależy? Być może wizyta, którą następnego dnia po durnej wypowiedzi na temat Polski odbył Bibi Netanyahu na Kremlu, bardzo wiele wyjaśnia. Może pan Netanyahu pojechał na Kreml i powiedział panu Putinowi: Władimir, proszę, zrobiłem co trzeba, teraz nada dzięgi płacić.
Być może, ale to by świadczyło o triumfu Litwaków nad szlachetnymi Żydami. Ciągle wierzę, że szlachetni Żydzi mają więcej do powiedzenia niż Litwacy. Dziękuję.